Hej, Claire.
V. Gotów na kolejny wyścig?
Już na ciebie czekam.
Wolisz prowadzić swój wóz czy moją bestię?
Weźmy bestię. Nie po to tyle na nią chuchałaś i dmuchałaś, żeby stała w garażu.
Świetnie.
To spotkamy się na miejscu, tak?
Zaraz przyjadę. Do zobaczenia.
Cześć, Vi. Pozwól, że obejrzę sobie wózek przed startem, czy wszystko gra. Tylko bądź w pobliżu, w razie czego.
Nie boisz się, że tym razem skończysz martwa?
Dlaczego akurat dzisiaj?
Nie mówię, że dzisiaj. Może następnym razem. Albo następnym.
Moją znajomą zabiła wadliwa instalacja elektryczna. We własnej kuchni. Więc wiesz, co ma być, to będzie.
Jak widzisz nasze szanse?
Wiesz, ciężko będzie wygrać z Luigim. Dzisiaj jedzie z nim Marco.
No i?
Ta dziewczyna bardzo lubi strzelać po kapciach, ale nie myśl o tym. Skup się na trasie, a ja zajmę się atrakcjami. Wybacz, ale muszę ostukać opony, zanim ruszymy.
Jasne.
Odpalajcie swoje potwory! No dalej, dalej! Dajcie mi trochę spalin! Niech usłyszę ryk silników! O, jak dobrze! Odliczamy! Trzy, dwa, jeden...
Widzisz tego z przodu? To Luigi! Goń go! Będzie zakręt, tnij ostro!
Możemy to wygrać, Wi! Uważaj na tych z tyłu! Będą wyprzedzać.
Niech próbują.
Możemy to wygrać, Wi!
Brawa dla V i Claire!
Pierwsze miejsce V! Wygraliśmy to, kurwa! Jesteśmy w finale!
Tak, udało się.
Nie zatrzymuj się, okej? Podjedźmy kawałek dalej.
Po co?
Chcę pogadać. Musisz się o czymś dowiedzieć.
W porządku.
Usiądźmy tam sobie, okej?
Ładny widok.
Tak. Lubiłam tu czasem siadać z Deanem.
To co chcesz mi powiedzieć?
Wspominałam już o Deanie, moim mężu, prawda?
Był twoim kierowcą.
Najsłodszy człowiek, jakiego znałam. Przyjaźniliśmy się jeszcze przed moją korektą płci. Przyniósł mi żonkile do szpitala. Na nowy początek, powiedział.
Długo byliście małżeństwem?
Dwanaście lat. Dean śmiał się, że na piętnastą rocznicę. Może wreszcie namówi mnie na pierwszy wszczep. Szykował jakąś niespodziankę.
Dlaczego mówisz mi o mężu? W sensie, że akurat teraz?
Rok temu zginął w wyścigu. W finale. Ale nie tak po prostu.
To się jakoś wiąże z naszym wyścigiem?
Poniekąd. Rzecz w tym, że mój mąż został zamordowany. Zabił go jeden korporacyjny chujek. Peter Sampson. Wyjątkowa gnida.
Kim jest ten korp?
To nieistotne. Dla mnie był zawsze po prostu przeciwnikiem, ale dla Deana... Znali się jeszcze z dawnych czasów Dean i Sampson.
Coś między nimi zaszło.
Dean nigdy mi nie powiedział, ale tak. Było coś między nimi. Jakaś zadra. Te wyścigi traktowali bardzo osobiście. Dean nie znosił, gdy Sampson wygrywał.
To jak właściwie zginął twój mąż?
Wychodziliśmy na ostatnią prostą. Sampson pruł asfalt przed nami. Wiedzieliśmy, że już nie wygramy, więc Dean zaczął zwalniać. I wtedy ten chuj nagle przyhamował. Zrobił to specjalnie. Dean stracił kontrolę.
A czy nie na tym polega ten wyścig?
Nie rozumiesz. On już nie miał powodu. I tak by wygrał. Zabił z premedytacją.
Więc co się kryje za tym wyścigiem? Bo widzę, że nie chodzi o zwycięstwo.
Tak, mam w dupie wygraną. Chcę zabić Sampsona.
I to ma być twój pomysł na zemstę?
Ludzie ciągle giną na trasie. Nie będzie w tym niczego dziwnego. Wszystko odbędzie się według reguł.
A co jeśli Sampson nie pojawi się na wyścigu?
Nie odpuści sobie takiej chwały. Na pewno się pojawi. Rok temu został mistrzem. Myślisz, że nie zechce tego powtórzyć?
Czego ode mnie chcesz? Mam ci pomóc go zabić?
Wolę dorwać Sampsona niż wygrać wyścig. Jeśli pojawi się taki wybór... Przepraszam, że cię okłamałam, Vi.
Skoro to dla ciebie takie ważne, załatwmy tego skurwiela.
Dziękuję. To dla mnie cholernie ważne.
Więc widzimy się w finale.
Tak jest. Do zobaczenia, Vi.